My question relating to the prison of fear.
Pytanie z Dubaju.
I have an opportunity to travel to Bhutan, but I'm afraid of taking the flight as Paro Airport is one of the most dangerous in the world.
Chcę zapytać o coś związanego z więzieniem lęku. Wybieram się do Bhutanu, ale boję się lotu samolotem, jako że lotnisko Paro należy do najniebezpieczniejszych na świecie.
I have family to take care of, and hence I'm afraid to travel. Am I being imprisoned by my fears, or is this rational decision?
Mam rodzinę na utrzymaniu, więc boję się ryzykować.
I was there a month ago to Paro Airport to go into Bhutan.
Czy to już więzienie, czy uzasadniony lęk?
No, it's not afraid, it's really exciting.
Miesiąc temu byłem na lotnisku Paro w Bhutanie. Nie ma się czego bać, to ekscytujące.
I was really amazed by that, because as the plane goes in, this is the Himalayan mountains, okay?
To niesamowite.
This is really, really big mountains, not like Mount Lawley or the hills.
Kiedy samolot podlatuje do lotniska w Himalajach, a to naprawdę wysokie góry, nie jakaś tam ośla łączka, i musi wylądować w dolinie, a tam jest dużo dolin wijących się pomiędzy szczytami.
This is real stuff. And the only way, you have to land in the valleys, but the valleys are all curved all over the place.
Lądowanie jest niesamowite. To najlepsza część podróży.
So I was amazed that as we were coming into land, first beautiful part, it's one of the most amazing landings.
Wyglądasz przez okno i widzisz górę wysoko ponad poziomem samolotu. Po drugiej stronie też.
It's the best part of the trip. No, not the best part, but one of the best parts. Because you look out the window on the left, and you can actually see the mountain go way above you. And the one on the right, another mountain going away. You're in the valley. And then you're landing, okay? And you have to veer like 90 degrees on one side, and then another 2 minutes, and 90 degrees on the other side, and to weave through the valleys to come down.
Samolot leci przez dolinę i musi się przechylić o 90 stopni w jedną stronę, a potem w drugą.
And you have to descend quite steeply as well.
I żeby wylądować, obniża się krążąc po dolinie, a i tak podchodzi do lądowania pod dość ostrym kątem.
Apparently the aircraft have special engines, the Airbus have made these engines doubly powerful because they need that to actually can maneuver.
Samoloty mają specjalne silniki wyprodukowane przez Airbus o podwójnej mocy, żeby mogły manewrować na tym lotnisku.
You know, especially for that one airport. That's really good fun.
Taki lot to świetna zabawa.
I wouldn't miss that for the world.
Za nic bym tego nie przegapił.
So, Agnes from Dubai, go for it, girl.
Zatem Agnes z Dubaju, leć do Bhutanu, to świetna zabawa.
It's really good fun. And look, I've been there.
Poza tym ja tam byłem, więc to lotnisko jest teraz pobłogosławione.
It's now blessed.
Będziesz zupełnie bezpieczna.
So you'll be totally safe. So it is, because you're afraid. Some people are afraid of flying.
Niektórzy ludzie boją się latania, przez co nie mogą odwiedzić rodziny za granicą.
It means they just can't visit their family. They can't go overseas. And they are prisons.
To jest więzienie.
So soften the future. Like I've just said, it's beautiful, it's fun.
Tak samo z przyszłością.
I'm just giving another attitude towards the future.
Może być fajna, to zależy od waszego podejścia.
And you find, if you look for all the danger, you'll see all the danger.
Jeśli szukamy niebezpieczeństwa, to będziemy je widzieć.
If you see for all the excitement and the fun, you see the fun.
A jeśli szukasz zabawy, to ją właśnie znajdujesz.
So that's how you change the prison of fear.
Tak się wychodzi z więzienia lęku.
Soften it.
Przez osłabienie go.
Change it. Have fun with it. And it's not fearful anymore.
Zmień swoje spojrzenie. Naucz się bawić tym, czego się boisz, a lęk zniknie.
It is a prison. Probably, of all the prisons in the world, the prison of fear is probably got the most people inside of it, the most inmates.
Ze wszystkich więzień na świecie więzienie strachu jest prawdopodobnie najbardziej zaludnione. Ilu ludzi się boi?
Amazing how many people are afraid. Young people are afraid of going asking somebody out.
Młodzi boją się zaprosić kogoś na randkę.
You like them, what's he going to say to me?
Ktoś wam się podoba, ale przychodzicie do mnie, bo nie wiecie, czy będziecie umieli się z tym kimś umówić.
Oh, I don't know if I can. For goodness sake, try it. You see a Nice guy, you want to talk to him, go for it.
Spróbujcie. Jeśli podoba ci się jakiś chłopak, chciałabyś z nim spędzić trochę czasu, to spróbuj.
Don't be afraid. Who knows, that could be the best thing. A business opportunity.
Nie bój się. Kto wie, co z tego wyjdzie.
You see it and you don't take it. And afterwards, you say, why did I not do that?
Albo możliwości w biznesie.
Just because of fear.
Trafia się jakaś okazja, a ktoś z niej nie korzysta.
Going overseas, meditating, whatever it is, becoming a monk.
Później zastanawia się, dlaczego tego nie zrobił.
Don't be afraid. It's a great life.
Wszystko przez strach.
Go for it.
Czy to wyjazd za granicę, czy medytacja, czy decyzja o zostaniu mnichem.
Actually, I better not, because there's too much of a waiting list, so maybe it will.
Nie bójcie się. To dobra droga w życiu, spróbujcie.
And lastly, from Belgium, I feel totally stuck at the age of 45.
Albo lepiej nie, lista oczekujących jest długa.